Siemano, siemano, MexicanoTV otwiera wam drzwi jak zawsze rano. Czwartek, czwartunio i się pochrzaniło wszystko. Dlatego ten tytuł jest oj, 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 oj. Ale nie tylko u mnie, jak widać. Może szybko postaram się w skrócie, oczywiście jak się rozgadam, to G z tego wyjdzie. Ale może najpierw zaczniemy od Mikołaja. Mikołaj, doszła do mnie twoja koperta, a właściwie dwie koperty. Tutaj masz świadectwo. Już nie będę pokazywał twojego nazwiska. Także Mikołaj, wysłałem ci w tej drugiej kopercie te dwa długopisy, o które prosiłeś. Oczywiście. Wczoraj wrzuciłem do skrzynki, więc powinny dojść do ciebie może w poniedziałek, a może jutro w piątek. Zależy, jak nasza poczta będzie działać. Dzięki też za dona, Mikołaj. To po pierwsze, bo jest tego trochę się nazbierało. Oczywiście otrzymałem jak zwykle pocztówki, tym <laughs> razem normalne. Raport z państwa środka otrzymałem. Dziękuję bardzo. Już nie pierwsza od ciebie pocztówka, więc ci przysyłam pozdrowienia. Miałem zajrzeć na vlog raport z państwa środka. Być może nawet zajrzałem, wiesz, tyle czasami mam na głowie, że nie pamiętam, czy zajrzałem, czy nie. Jeżeli nie, zajrzę jeszcze raz, ale na pewno nie dziś. Dostałem też, słuchaj, pocztówkę dla Kśka, więc przekażę mu. Również dostałem tutaj pocztóweczkę od Agnieszki i Krystiana, których serdecznie pozdrawiam. To jest pocztóweczka z Malty. No, widzicie, a ja tu <laughs> na komputerze zapieprzam i gówno, i na Maltę nie pojadę. No ale to nie o tym mowa. Oprócz tego mam jeszcze kupę, kupę innych rzeczy. Przy okazji to serdeczne i najserdeczniejsze życzenia prosto od Meksykanina, od MexicanoTV dla Ani Haborodo, od Miśka, od Miśka. To Ania, dzięki Miśkowi masz te pozdrowienia, także jemu podziękuj. Także wszystkiego najlepszego Ci życzę, masz dzisiaj urodziny, więc cóż, oby Wam dalej dobrze, ładnie się układało. Tego mogę Wam życzyć i obyście byli zdrowi i w miarę bogaci. Nie za dużo, bo się w głowach popierniczy. Dobra, słuchajcie, a teraz przejdziemy do innych spraw. No przede wszystkim live. Niestety nie wiem, co jest powodem. Tak naprawdę dzisiaj już naprawdę na poważnie się tym zajmę. Chodzi mi o komputer i również o laptopa. Chyba są już tak po prostu, w nawiasie powiem, zasrane, że po prostu muszę i jeden, i jedną, drugą rzecz sformatować, bo po prostu jak jest popodłączane kamery, jak to się mówi, do live'a, jak jest włączona jeszcze dodatkowe dwie stronki YouTube'a i OBS, po prostu mi odłącza automatycznie dostęp do internetu. Po prostu komputer nie ciągnie. Internet mam, normalnie płynie do mnie ten internet tą siecią do routera, natomiast po prostu komputer i laptop Wyłącza kamerę automatycznie i odłącza mi dostęp do internetu i muszę na nowo wszystko odpalać. Dlatego też niestety no, z przyczyn technicznych nie odpaliliśmy wczoraj live'a. I tak dziękuję, że powpadliście, naprawdę. Nie wiem, spróbujemy zrobić tak, że może zrobię... Jakoś się odwdzięczę za to, że byliście w ogóle, nie? Że poświęciliście czas, który przeze mnie został zmarnowany, no i was trochę zawiodłem. No, nawet tych, którzy chcieli po mnie pojechać, no. To może tyle. Dzisiaj zacznę to robić, naprawiać, dlatego miałem inne plamy, ale takie plamy miałem jak Gorbaczow na czole. No, miałem inne plany, ale wedle tego, no, przez to muszę dzisiaj tutaj teraz w domu działać, żeby do tej niedzieli wszystko poustawiać tak, jak powinno być. Bo nie wiem, co tak naprawdę się dzieje. Czy to jest wina przesyłania, ale raczej nie. Czy to jest właśnie wina komputerów, które trzeba poczyścić, czyli zrobić formaty i na nowo wszystko poustawiać i być może wtedy wszystko będzie hulać. Ale to wszystko metodą prób i błędów. Kolejna sprawa, słuchajcie, bo nie chcę was naprawdę zanudzać. Naprawdę jest poranny, bo jest 7 rano. Widziałem u szefa sztabu drugi zwiastun gry, bardzo fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że się z tobą skontaktuję niedługo, jeżeli się uda. I być może na premierze się pokażę, o ile będzie to możliwe i o ile się dogadamy. Być może nawet wpadnę do ciebie i tak pomyślałem, że u ciebie może zrobimy, jeżeli będzie ta premiera, zrobimy to u ciebie. Nie wiem, czy nagram jakiś odcinek, czy też czy zrobimy małego live'a, no to jeszcze się okaże. Co do komputerów jeszcze chciałem dodać, że nie wiem, czy kojarzycie, pewnie nie wszyscy widzowie kojarzą, ale jest taki kanał Beatka Boża i wyobraźcie sobie, ona robi takie fajne przeróbki, mi się bardzo podobają, plusik naprawdę dla niej i szacunek za poświęcony czas dla uniwersum, żeby zrobić te przeróbki. I słuchajcie, dla niej też się <laughs> popsuł komputer, nie wiem, jakaś plaga, nie mam pojęcia, widziałem, no trudno mi cię wspierać, bo sam mam dwa popsute teraz, więc nie wiem jak to zrobić, ale jestem z tobą sercem i duszą, bo mam ten sam problem, bardzo podobny, więc obyś jak najszybciej lub nazbierała, lub naprawiła ten komputer, tego ci życzę naprawdę. Cóż, głupia sprawa wyszła z Mario, bo słuchajcie, wczoraj no zakończyłem tego live'a, właściwie ja go prawie nie zacząłem. No wkurzyłem się, nie ma co tam oszukiwać się i wiecie co, wyszedłem sobie na rower pojeździć, no odluzować, odprężyć się, bo nie wkurzyłem się dlatego, że nie nazbierałem pieniędzy, nie wkurzyłem się dlatego, że nie poszło według moich planów, tylko wkurzyłem się, że no nie posiedziałem w środę z widzami, że nie mogłem pogadać, nawet posłuchać tych obelg na moją rzecz. Słuchajcie, ja naprawdę lubię z wami gadać, lubię z wami rozmawiać i ja tego nie zmienię. I naprawdę mi to wkurza, jeżeli coś nie idzie po mojej myśli, nie? Więc pojeździłem na rowerze i kurde, no Trafiło się, że akurat przyjechałem przy przystanku, patrzę, no nie będę mówił, będę mówił bez ogródek. Leży Mario, padaczka, stoi obok policja, więc już się nim zajmowała, więc nawet nie podchodziłem. Zaraz przyjechała karetka. No i co wam powiem, no szczerze powiem, nagrałem. Szczerze wam powiem, nie puszczę tego. Nie puszczę, bo stwierdziłem, że to jest w pewnym sensie mój kolega, z którym spędziłem w tamten rok, bo byłem jaki byłem, sami wiecie. Mimo tego, że to nagrałem w przypływie emocji, myślę, kurde, nagram, to będzie fajne. Nie, przemyślałem to, słuchajcie, nie puszczę tego materiału w eter. Mam ten materiał, nie puszczę go. Możecie na mnie psioczyć, możecie nie psioczyć, ale nie puszczę tego, bo uważam, że nie fair się zachowam wobec niego. Chyba jeżeli wyjdzie sam z soru, bo prawdopodobnie jest na sorze, bo karetka go zabrała. Był przytomny, wszystko w porządku, miał tylko padaczkę alkoholową, a także był przytomny, bo słyszałem, rozmawiał z panią z pogotowia, to nawet tam go ochrzanili, delikatnie mówiąc, że wstawaj, bo jak nie wstaniesz, to następnym razem zawieziemy cię na wytrzeźwiałkę, więc wstał, położył się na nosze i go zawieźli na SOR, ale tak to się kończy właśnie. Kto wie, jakby było ze mną, gdybym dalej kontynuował swoje przygody menelskie od tamtego roku do teraz. Nie wiadomo, co by było ze mną, także przykra sprawa, szkoda. Na pewno wyjdzie z tego na czterech łapach, jak to zwykle Mario, ale mówię, no nie puszczę raczej tego, chyba że on sam to obejrzy i sam stwierdzi, że można to puścić w porządku, wtedy tak, natomiast jeżeli powie nie, bo ja jestem na razie za nie, to nie puszczę tego. Kolejna sprawa. Byłem, słuchajcie, na policji. Przez Kśka, wiadomo przez kogo, no. Okazuje się, że jeszcze temat paczkowy ciągnie się, więc byłem na policji, porozmawiałem, pośmiałem się z policją, mówię wam szczerze, policja też się śmiała, razem żeśmy siedzieli, śmiali się z tego wszystkiego. Wracam do domu, otwieram skrzynkę pocztową, następne wezwanie na policję. <laughs> No wiecie co, kurde. Mogłem to załatwić hurtowo, gdybym wiedział, ale jak wychodziłem, to jeszcze skrzynka była pusta. Oczywiście też od Kśka. Przepraszam. I słuchajcie, no dobra, no ale co ja mam zrobić? Ja nie jestem w stanie się już na niego nie gniewać, ponieważ nawet już policja z niego gnije, więc ja też z niego gniję. Notabene, poszedłem do sklepu, do Zodiaka, wracam, wchodzę do Zodiaka, robię zakupy przy kasie, patrzę, no kurde, nasz wspaniały misio siedzi i obiad wpiernicza w barze. No dobra, machnąłem ręką, on machnął, pokazuje, żebym podszedł. No, przyszedłem do niego do baru, pytam się go prosto z mostu, po co ty na mnie te donosy piszesz? On mówi, jaki donos? Ja mówię, no słuchaj chłopie, przed chwilą niedawno byłem na policji i teraz mam drugie wezwanie. Ale ja teraz, mówi, nic nie pisałem. To może jakieś stare. Ja mówię, to ty tyle tych donosów napisał, że dopiero teraz przyszedł do mnie <clears throat> wezwanie z jakiejś tam może z wakacji jeszcze.
No i porozmawiałem z nim, oczywiście wyżebrał, jakby można powiedzieć, w nawiasie mówiąc, coli, bo jadł obiad i się mu napój skończył, a miałem kolę kupioną, Pepsi Colę, więc wyżebrał ode mnie szklankę Pepsi Coli w bardzo śmieszny, specyficzny sposób, bo wiecie, jak nalewa się Pepsi, to ona się pieni, więc nalałem mu, tyle gdzieś piany było w szklance, mówi: czekaj, czekaj, niech ta piana opadnie, to dolejesz mi do pełnej szklanki. No w porządku, no gratuluję za inteligencję. Oczywiście, tak jak się nie myliłem, major na wiewiórkach. Nie wiem, czy Pato tam zajrzał, czy nie zajrzał, trudno mi powiedzieć. Dobrze by było, żeby ktoś zajrzał przy takich pogodach do niego. I cóż, i chyba pierwszy raz, powiem wam szczerze, ja tu nie bronię Krzyśka, żeby nikt nie myślał o tym. Pierwszy raz Krzysiek powiedział tak w miarę rozsądnie. Ja mówię, no co, major na wiewiórkach. A on mówi, no na wiewiórkach. Ja mówię, no i co? I mówię, no to on się wykończy. On mówi, a Krzysiek powiedział, no kurczę, pierwszy raz mówię, zaskoczył mnie, powiedział, i co ja mam zrobić? Dosłownie mniej więcej jego słowa tak zabrzmiały, co ja mam zrobić? To dorosły człowiek jest, on wie, co ma robić. Więc po raz pierwszy Krzysiek chyba się tutaj nie chodził taki sfrustrowany, zdenerwowany, tylko słuchajcie, powiedział tak, jak każdy chyba sądzi, no co z nim zrobić? Jak on sam nie chce, to jemu nikt nie pomoże. Mówię o majorze. O, nawet zrymowałem. No i tak to wygląda, no słuchajcie, więc będę się brał za tego kompa, nie mam innego wyjścia, również za laptopa, bo zawsze ten laptop był w zanadrzu, a teraz okazuje się, że laptop też już nie chce ciągnąć, więc wszystko pozamulało mi się strasznie i cóż, no trzeba działać, trzeba działać. Mam nadzieję, że do niedzieli to wszystko ponaprawiam, porobię i prawdopodobnie w niedzielę mam nadzieję, że odpalimy live'a. No i cóż, Mexicano <laughs> jest jeden, jak zawsze, żegnam Was. Jeszcze raz pozdrawiam Anię H. Dobrze się trzymaj i miej wspaniały dzisiaj dzień, bo to jest Twój dzień i Ty jest dzisiaj jedna wyjątkowa. Trzymajcie się, żółwik. Siema.